Wydaje mi się, że AVEZ to jest takie brzydkie kaczątko Ultraligi, bo zaczęli fatalnie, Dawid Sonek nie miał dobrych gier, całe AVEZ na tym cierpiało, nie wygrywali zbyt wielu rozgrywek, ale po dołączeniu Bucu ta drużyna jest kompletnie odmieniona. Wraz z tym zawodnikiem mają pięć jeden wynik przez ostatnie trzy tygodnie, co postawiłoby ich na drugim miejscu, jeżeli zaczynaliby od zero zero, więc mamy naprawdę nadzieję na dobry wynik AVEZ, bo na początku sezonu stawialiśmy ich w tej roli możliwej drużyny do relegacji. Teraz wydają się na naprawdę mocnych pretendentów, żeby powalczyć w playoffach.
Oczekuję od tego spotkania w końcu rewanżu Illuminar, bo widziałem, że byli bardzo przybici po tej porażce na AVEZ w zeszłej rundzie. Patrząc na ostatni tydzień, Illuminar wyglądało bardzo, bardzo pewnie. Wygrali na Diabły, również spotkanie wcześniej bardzo gładka przeprawa. To jest drużyna, która w tym momencie naprawdę jest na fali wznoszącej.
Na Konektiwa graliśmy w tamtym sezonie bodajże raz, no ale to ciężko ocenić tą grę, bo grał Malphitem, <laughs> więc, więc na pewno jest to jeden z bardziej ogarniętych toplanerów i nie da sobie w kaszę dmuchać, więc na pewno będzie dosyć ciężko.
Czaru to się zdziwiłem, że będzie grał dalej na topie. Ja myślałem, że to był taki na chwilę, tylko jakiś taki zmienił się na topa na sekundę, bo nie mieli jakiegoś tam zawodnika czy coś, a to się okazuje, że kolejny sezon on znowu dalej gra na topie, więc no nie patrzyłem nigdy na niego jako top lanera. Tak myślałem, że po prostu on sobie tak na chwilkę gra, więc zobaczymy, jak będzie tak jak już na stałe faktycznie chce na topie tym grać. Na razie jakoś nie zaskakiwał mnie bardzo.
Zdecydowanie łatwiej mi osobiście będzie na niego grać niż na przykład Agresivo, który gra tam tymi Jace'ami, Konektiv gra tymi Władimirami, Swainami, to bardzo podobny pick style co do mnie.
Tym razem, jeżeli Czaru miałby z tego wyjść, to byłbym naprawdę pod wielkim wrażeniem. Gravity Field zagrany, stuny się sypią i uwaga, co się dzieje? Oczywiście, że Hextech Ultimatum zagrany przez przeciwnego toplanera, ale Czaru to żyje! Czaru zrobi double killa! Czaru!
Czemu te Piraci będą walczyć, Kataklizm zatrzymuje dwie osoby, nie będzie tutaj tam Kęcza i nie będzie tu piratów!
Jeden, drugi T P!
Popatrz na to, Azyz! Kompletna rzeź nad piratami! Triple kill dla Czaru, quadra kill dla Czaru i przywalił tu z maczugi w rywala!
Rybson jest takim graczem, który jest nadmiernie agresywny w dżungli. Po prostu zrobi, pokażesz się gdzieś na wardzie, to już możesz mieć to przeczucie, że Rybson jest gdzieś w przeciwnej stronie mapy w twojej dżungli i ci coś tam podbiera. Taki szalony styl trochę. Często się może na tym przejechać, właśnie zostanie wyłapany, jak zignoruje to, że też możemy mieć wizję i jakoś wykorzystać to właśnie, żeby wygrać.
No Bolszak gra już te parę lat na polskiej scenie. Wydaje mi się, że paręnaście miesięcy temu osiągnął swój limit, już lepszy nie będzie. Dalej w sumie jest tak, że albo robił sam na dziewięć, albo totalnie troluje gierkę, także no, wydaje mi się, że nie będzie trudnym przeciwnikiem.
Mamy dwóch zawodników, którzy znają się jak łyse konie. Jest to Bolszak Bucu i to jest na pewno miejsce, w którym mogę widzieć potencjalną przewagę dla AVEZ.
Nadjeżdża! Ale jest i Bolszak rozpędza się i zgarnął w tym momencie Wladimira. Jedna plama nie pomoże. Mało tego, zamienił się po prostu w drugą.
Od momentu, w którym Bucu dołączył do składu AVEZ, przechodzi niczym burza.
Bucu będzie polował na przeciwnego junglera, ten na razie nic nie trafia. Jest Deathmark zagrany, o, będzie próba wykluczenia. Penek jest po prostu Bucu jest niesamowity!
Ale zobacz na to obrażenie, on nawet nie musi niczego trafiać.
Zobacz, to jest po prostu zabójstwo!
Wybuchnie!
Kasztelan w meczach na lepszych zawodników, takich jak Selfie, nieco chował się do muszelki.
To jest zawodnik, który będzie potrafił zagrać na bucu, będzie potrafił ograniczyć jego asasynów. Może podniesie rękawice, a może totalnie go zneutralizuje.
Erdote goni za Pukim, lecz ten broni się za pomocą Arcane Shifta, wyeliminowany support devils point one, podobnie jak ich top laner, double kill dla Kasztelana i po siedmiu porażkach wreszcie to oko zgarnia cenne zwycięstwo.
Wydaje mi się, że ten sezon dla Pukiego to jest kompletna reinkarnacja.
Puki, Delord, oni są naprawdę w formie, w której dawno ich nie widziałem. Nie wiem, czy Delordowi tak dobrze się grało, nawet z Woolite'em.
Oj, chłopak się dał złapać na klateczkę.
Ale popatrz, jeszcze jeden trapek, to była świetna kombinacja od Pukiego.
O rany, i to pod wieżą? Oczywiście, że tak! Puki bezlitośnie na Dambaja uczy tutaj młodzieniaszka, co to znaczy być prawdziwym marksmanem.
Bucu poluje!
Lepszona. Dambaj jest ofiarą.
Zobacz, on nie odpuszcza, po prostu jeszcze w niego wejdzie!
Flasze.
Jest zabójstwo, nie miał co zrobić, dawaj!
Bo pamiętajmy, że tym klonem możesz się zasłaniać przed skillshotami, jeszcze Puki Style flashuje. Jedno zabójstwo było tam bardzo blisko, ale drugie już na pewno zgarnie. Jeszcze trafiony Void Seeker! To jest niesamowite!
Więcej argumentów dla mnie jest po stronie Illuminar i to oni powinni tutaj zwyciężyć, ale AVEZ jak najbardziej mogą również wyrwać tą jedną mapę.
Jeżeli Bucu będzie w stanie przenieść swoją przewagę na resztę mapy, dosyć szybko ten pożar może się rozprzestrzenić na całe Summoner's Rift, no i puścić z dymem Illuminar Gaming.